Sztandar Szkoły Podstawowej numer cztery imienia Żołnierza Polskiego w Ostrołęce został zaprojektowany przez nauczycielkę historii panią Beatę Bułkowską. Płat sztandaru stanowi tkanina w kształcie kwadratu o wymiarach sto centymetrów na sto centymetrów. Przymocowany jest on do drzewca o średnicy trzy centymetry i długości dwieście trzydzieści pięć centymetrów, wykonanego z drewna sosnowego. Na górnym końcu drzewca osadzona jest głowica w formie wizerunku orła w koronie, wykonanego z metalu. Na dolnym końcu drzewca znajduje się złote, metalowe okucie. Sztandar obszyto złotą taśmą i wykończono złotymi frędzlami. Główna strona sztandaru posiada granatowo-białe tło. W centralnym punkcie, na białym okrągłym polu, obszytym złotą nicią, znajduje się postać współczesnego żołnierza. W tle widzimy cztery postaci wyszywane nićmi w kolorze sepii. Po prawej stronie żołnierza widnieją wizerunki Czwartaka oraz Ułana Zasławskiego, zaś po jego lewej stronie widzimy husarza oraz sanitariuszkę biorącą udział w Powstaniu Warszawskim. Ponadto wszystkie postacie otoczone są złotym napisem w kształcie okręgu o brzmieniu Szkoła Podstawowa numer cztery imienia Żołnierza Polskiego w Ostrołęce. Rewers sztandaru złożony jest z dwóch poziomych pasów, górnego białego oraz dolnego czerwonego. Na tym tle w centrum umieszczono wizerunek orła białego ze złotą koroną, dziobem i szponami, znajdującego się na czerwonej tarczy. Orzeł został wyhaftowany srebrną, metaliczną nicią, zaś korona, dziób i pazury złotą nicią. Nad centralnym punktem w półokręgu widnieje złoty napis o brzmieniu Ojczyzna, wiedza, przyszłość. Po prezentacji sztandaru. Poczet sztandarowy szkoły, wstąp. Akt erekcyjny przekazania sztandaru, sztandaru Szkole Podstawowej numer cztery imienia Żołnierza Polskiego w Ostrołęce. Odbyło się to dwudziestego drugiego marca w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym. Prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej był Andrzej Duda.
Posłami na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej dziesiątej kadencji okręgu numer osiemnaście Żaneta Cwalina-Śliwowska, Arkadiusz Czartoryski, Marcin Grabowski. Senatorem Rzeczypospolitej Polskiej jedenastej kadencji okręgu numer czterdzieści sześć Robert Mamątow. Prezesem Rady Ministrów Donald Tusk. Ministrem Oświaty Barbara Nowacka. Ministrem Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Wojewodą mazowieckim Mariusz Frankowski. Prezydentem miasta Ostrołęki Łukasz Kulik. Mazowieckim kuratorem oświaty Wioletta Krzyżanowska. Dyrektorem Szkoły Podstawowej numer cztery imienia Żołnierza Polskiego w Ostrołęce Dariusz Bastok. Rada Miasta Ostrołęki na mocy uchwały numer siedemset dziesięć łamane przez siedemdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku poparła wniosek Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców oraz Samorządu Uczniowskiego i nadała Szkole Podstawowej numer cztery imię Żołnierza Polskiego. Decydując się na wybór takiego patrona, społeczność szkolna brała pod uwagę historię dzielnicy, w której znajduje się szkoła, tradycje naszej szkoły oraz znaczenie, jakie odgrywał i odgrywa żołnierz w naszej ojczyźnie. Żołnierz polski jest symbolem ciągłości państwa polskiego, stojąc przez wieki na straży jego niepodległości i niezawisłości. Patron prezentuje ważne wartości, takie jak honor, odwagę, umiejętność pracy w zespole, poszanowanie autorytetu, szacunek wobec tradycji narodowych, a także odpowiedzialność. Dla dzieci i młodzieży to doskonały wzór do naśladowania. Żołnierz polski, ten sprzed wielu lat, jak i ten współczesny, swą postawą i życiem wpisuje się w działania wychowawcze naszej szkoły, które mają na celu kształtowanie człowieka prawego, tolerancyjnego, życzliwie nastawionego do świata i ludzi, wrażliwego na krzywdę innych. Człowieka, który zna i szanuje swój kraj, jego tradycje i historię. Uroczystość wręczenia sztandaru odbyła się dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sztandar został poświęcony podczas uroczystości. Aktu poświęcenia dokonał proboszcz parafii Świętego Wojciecha w Ostrołęce, ksiądz Tomasz Zaczkiewicz. Rodzicami chrzestnymi sztandaru są prezydent miasta Ostrołęki pan Łukasz Kulik, Rada Miasta Ostrołęki pan Wojciech Zarzycki, Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Ostrołęka major Franciszek Chrostowski, Wojskowe Centrum Rekrutacji w Ostrołęce pułkownik Marcin Markiewicz.
Wojsko Polskie, pułkownik Wojciech Łączyński. Parafia Świętego Wojciecha w Ostrołęce, ksiądz proboszcz Tomasz Zaczkiewicz. Rada Pedagogiczna Szkoły Podstawowej numer cztery, pani Beata Bułkowska. Pracownicy Szkoły Podstawowej numer cztery, pan Bronisław Bacławski. Rada Rodziców Szkoły Podstawowej numer cztery, pani Katarzyna Budziłek. Samorząd Uczniowski, uczennica klasy siódmej A Maja Iwanowska. Energa Elektrownie Ostrołęka, pan Sławomir Warchał. Andrzej Groda, aranżacja, realizacja światła, pan Andrzej Groda. Stora Enso Narew Ostrołęka, pan Marcin Burzyński. Stora Enso Poland Ostrołęka, pan Tomasz Żebrowski. Szkoła Nauki Jazdy na Luzie, pan Marek Żebrowski. Rada Osiedla Wojciechowice, pani Magdalena Mielnicka. Sztandar w imieniu fundatorów wręczył dyrektorowi szkoły major Franciszek Chrostowski, przedstawiciel Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Następnie został on przekazany młodzieży szkolnej. Pierwszy poczet sztandarowy tworzyli Adam Dzwigała, Agata Kuskowska, Lena Prusińska. Sztandar przechowywany będzie w gablocie okolicznościowej. Do dysponowania sztandarem upoważniona będzie dyrekcja szkoły.